Takim trochę wirtualnym sposobem przeszliśmy nad Jezioro Miejskie. Jezioro, przy którym z panem Zbyszkiem się często spotykamy w kontekście zawodów wędkarskich. No więc dlaczego zawody na tym jeziorze się często odbywają?
Ponieważ na tym jeziorze mamy przygotowane stanowiska i ciągle je poprawiamy, że tak powiem, dlatego też tam robimy zawody wędkarskie. Może nie wszystkie, bo również na jeziorze Trzebiń robimy, ale generalnie większość zawodów wędkarskich robimy na jeziorze Miejskim.
Jezioro Miejskie to nie jest duże jezioro, około 11 hektarów. Głębokość taka średnia krajowa, koło 8 maksymalna, koło 4 głębokość średnia. Jaka ryba, jak tam wygląda z wędkowaniem? Czy są jakieś fajne okazy, czy jakieś historie z tym jeziorem związane?
Myślę, że trzeba by było powiedzieć tu, jeśli chodzi o ryby, to generalnie podobnie jak w pozostałych zbiornikach: płoć, okoń, lin, wzdręga. Bo jeśli chodzi o poławianie na zawodach, to głównie zawodnicy drobną rybę łowią, nawet.
Jesteśmy nad Jeziorem Miejskim w Człopie. Jezioro praktycznie w całości położone jest na terenie miasta Człopa. Jest to dosyć płytkie, nieduże jezioro jak na ten rewir. Przyjechaliśmy tutaj około godziny 11. Widać, że biała ryba na razie nie żeruje, za to widać na jeziorze dużo oznak żerowania drapieżników. Widać szczupaka, który goni za drobnicą. Widać także okonia. Teraz zacznę od zrobienia zanęty i zobaczymy, może uda się coś fajnego złowić. A teraz przygotuję zanętę do sprężyny. Na początku trochę gdzieś tam zanęty uniwersalnej wsypuję. Do tego dodam trochę atraktora o zapachu waniliowym. No i oczywiście, skoro zanęta ma iść tutaj do sprężyny i wabić nasze ryby, będzie potrzebny klej, żeby ta zanęta się z tej sprężyny nie wydostała. No i na koniec oczywiście dodam troszeczkę kukurydzy.
I zaraz pakujemy zanętę do sprężyny. Bardzo fajne w tym jeziorze jest to, że naprawdę w prosty sposób można tu dojechać. Jest gdzie zaparkować, jest gdzie wypocząć, jest fajna infrastruktura. Są ławeczki, są wiaty, jest sporo kładek i też dużo miejsc do łowienia z brzegu. Chyba przez to, że bardzo często odbywają się tutaj zawody wędkarskie. Biorąc pod uwagę charakterystykę jeziora, to chyba taką dominującą rybą jest tu pewnie lin. Chociaż widać właśnie po zachowaniu ryb na wodzie, że jest tu sporo szczupaka. On tutaj widać, że on cały czas chodzi, cały czas go widać, cały czas się pojawia i cały czas atakuje. Brania z gruntu i na spławik były bardzo dyskretne i delikatne. W związku z tym przerzuciłem się na spinning. Może ten szczupak, który tutaj chodzi. Może weźmie. Trochę zmienię tempo. Szczupak nie bierze tylko w momencie, kiedy jest głodny, ale bierze także, kiedy przynęta mu przepływa przed nosem i po prostu go denerwuje. O, było jakieś małe szarpnięcie.
Ale wracając jeszcze do jeziora miejskiego. Tam też chyba jest możliwość wykorzystania jeziora nie tylko w kontekście wędkowania, ale także kąpieliskowo.
Jest miejsce do kąpieli, taka dzika plaża. Korzystają z niej głównie mieszkańcy północnej części naszego miasteczka. Tam jest bliziutko mają po prostu.
Czyli jeżeli ktoś ma w północnej części teściową, to tam nie zachęcamy, jeżeli nie ma, oczywiście można spokojnie iść się wykąpać, ale tak poważnie zachęcamy oczywiście do połowów, ale rozumiem, że tam jakichś wielkich historycznych, wielkich okazów raczej nie ma.
Nie, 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 nie.
To jest bardziej takie relaksacyjne wędkowanie, oczywiście do którego bardzo zachęcamy, a my przechodzimy do jeziora następnego. Jesteśmy już przy następnym odcinku, oczywiście w Kole Gospodyń Wiejskich. Już trochę mówimy o przepisach. Ja nie wiem, czy a nie potrzebujecie jakiegoś faceta do tego koła gospodyń wiejskich?
Mamy. Mamy.
Czyli nie ma na mnie etatu. Nie ma etatu.
Mamy facetów w kole gospodyń.
Ale oni gotują, czy bardziej są testerami do próbowania?
No, bardziej testerami, bardziej taka siła, no powiedzmy taka fizyczna.
Przede mną pięknie wyglądająca potrawa, galaretka, no ale rozumiem, że to nie są tak zwane zimne nóżki, no bo jesteśmy przy rybach.
Nie, nie, nie. Tutaj, proszę pana, jest... Tu są takie wykorzystane części różnych ryb akurat. Jeśli chodzi o tą galaretę, tutaj jest troszkę karpia, trochę szczupaka i troszkę okonia. Tak się trafiło. Ponieważ no, z pozostałości zrobiłyśmy wywar.
Czyli prawdziwa gospodyni robi tak, że się nie marnuje.
Tak, no, u nas się nic nie marnuje, dokładnie.
No i to jest bardzo dobre podejście. My oczywiście do tego też zachęcamy.
I
Ale powiedzcie Pani, jak to robimy, jak galaretkę robimy, czy obsmażamy, rozumiem, te rybki, tak, jak to wszystko wygląda?
nie, nie obsmażamy. To jest gotowane.
Aha, no to proszę powiedzieć, jak to wygląda.
Bardzo dietetyczna potrawa.
A więc tak, z pozostałości, czyli odfiletowanych ryb, karpia, czy tam powiedzmy tutaj też jest szczupak filetowany, oczyszczamy głowy. Ryby trafiają do garnka z zimną wodą, włoszczyzną i gotujemy wywar, jak taki rosołek powiedzmy. A takie większe, bo tutaj tej większej części tej galarety są kawałki takie już konkretne, to te konkretne kawałki trafiają 15 minut przed końcem gotowania do garnka.
Ja tak patrzę na ten talerz i to tak wygląda, że te mniejsze są dla dzieci, dla żony, a to większe dla męża. Tak? Okej, więc ja widzę, że mężowie tutaj w Mielęcinie mają dobrze. Zachęcamy do tego, abyście swoim mężom, czy mężowie swoim żonom też takie pyszne potrawy przygotowali.